Będzie cudownie. Wynik jest kurde mało ważny. Zawsze to powtarzam. Dla mnie ja to muszę wyjść, zrobić robotę. I jak wygram, to będzie świetnie, to znaczy, że jakąś tam fajną robotę zrobiliśmy, a jak przegram, no to życie, no kurczę.
Co za fantastyczna noc boksu. Tu będą padać bomby największego kalibru. Przygotujcie się Państwo na wielkie grzmoty.
Cześć, witam Was serdecznie i witam Daniela Rutka Rutkowskiego, może jeszcze nie najlepszego, ale chyba najpopularniejszego i najbardziej uśmiechniętego zawodnika w polskim M M A.
Witam serdecznie, cześć. <laughs> Dobrze cześć.
Nie, cie-, no, ciekawy jestem, czy będziesz tak samo uśmiechnięty w sobotę po walce z Salahadinem Parnassem o mistrzostwo K S W w piórkowej. Jak to będzie?
E, kurczę, e, będzie cudownie. Wynik jest kurde mało ważny. Zawsze to powtarzam. Dla mnie ja to muszę wyjść, zrobić robotę. E, I jak wygram, to będzie świetnie, to znaczy, że jakąś tam fajną robotę zrobiliśmy, a jak przegram, no to życie, no kurczę. Proszę wiedzieć, proszę też pamiętać to, że jeden i drugi ma takie same szanse i to jest pięćdziesiąt procent, jeden i drugi. Wygra lepszy, wygra ten, ten, ten lepszejszy tego, tego dnia.
Zobaczymy właśnie.
Zobacz.
Walka z Parnassem zostanie rozegrana na K S W sześćdziesiąt osiem w Radomiu, twoim, no można powiedzieć, rodzinnym mieście. Podobno sprzedałeś na y, tę galę rekordową liczbę biletów. Ile?
E, kurczę, biletów. E, myślę, że kwota robi różnicę, bo biletów pierwszego dnia sprzedałem tysiąc, e, później mi znowu dostały dwieście, teraz mi znowu coś tam doszło. No, kurde, jeszcze pogubiłem się. Naprawdę było dużo, ale najlepsze zaskoczenie to było, że tego jednego dnia, no dosłownie ludzie przychodzili tutaj, brali kurde jeden, dwa, pięć, dziesięć, piętnaście. Ja mówię, otwierałem drzwi, zamykałem, bo tyle ludzi przychodziło. No ale to jest właśnie fajne, no u siebie w mieście to jest coś pięknego, tak?
A ile mógłbyś sprzedać, gdybyś miał do dyspozycji większą pulę?
Gdybym wiedział wcześniej i wziąłbym te takie powiedzmy do dwustu pięćdziesięciu, to ze, ze trzy tysiące myślę, żebym ogarnął.
Niesamowite, niesamowite. Rozumiem, że masz jakąś działkę od sprzedanych biletów, taki jakiś niezły dodatek do gaży za główną walkę wieczoru.
E, coś tam się ostatnio do, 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 udało dogadać i, i, i tak, później już to nie jest tak. Na początku mówię, mamy inne tam ustalenia, e, a później e, coś tam dogadaliśmy lepiej. No bo to jednak no, trzeba coś z tego mieć, powiedzmy, żeby, żeby się tym zajmować.
No to dobrze. Jasne.
Niedawno mówiłeś, że po przegranej z Torresem serce Parnassa umarło, ale wygrał rewanż. Czy zmieniłeś zdanie o tym jego sercu, czy nie?
Tak, tak. Nie, czyli to nie to, że ja zmieniłem, po prostu było widać po nim, że załamał się trochę tą porażką, że myślał, że jest naprawdę jest najlepszy, niepokonany, nikt mu nic nie zagrozi. Znaczy ja bardziej to powiedziałem z perspektywy kolejnej jego walki, tak? Czyli walczył później z Filipem Pejciem i tam już nie był ten gość, który wychodził i bił wszystkich, bawił się nimi, wychodził, odskakiwał, tylko był gość spięty, troszkę przestraszony, troszkę bał się już zaryzykować. I wtedy właśnie takie coś, że u niego trochę to umarło, kurczę. Później oczywiście wygrał z Torresem, ale to nie była też taka wygrana, że on wskoczył znowu i, i, i walczył po swojemu, co nie? Tylko bardziej takie statystyczne, takie kurcze, żeby tylko wygrać, ale żeby nic nie zaryzykować. No ale wygrał, oczywiście jest mistrzem, tego nikt mu nie zabierze.
Ty jesteś mistrzem dwóch federacji, masz dwa pasy jako jedyny. No żeby zdobyć ten trzeci, najbardziej cenny K S W, no chyba będziesz musiał zrobić coś więcej niż przypadkowo, jak to się śmiałeś, znokautować Pejicza.
Tak.
<laughs> Pomyślałem, kopnąłem i był koniec.
Właśnie, ale ja nie spodziewałem się, że tam jego głowa się znajdzie, no bo e, ja mówię przypadkowo, ale też proszę powiedzieć, proszę zwrócić na to uwagę, że my dziennie setki razy kopiemy, tak, różne techniki, wszystkie techniki i, i tam akurat ta sytuacja z danej akcji wyszła, bo, bo kilka razy go kopnąłem na wątrobę i myślał, że znowu będę kopał powiedzmy na dół, a kopnąłem na górę i się wszystko fajnie zakończyło, tak. Tutaj oczywiście święta racja, że to jest walka mistrzowska, pięć razy pięć przede wszystkim e, i będę musiał dać siebie więcej i, i przede wszystkim jak zawsze będę musiał dać siebie sto procent, a, a zobaczymy. Wiecie jak to, to jest walka, to, to jest M M A, to nie jest boks, że w boksie jest naprawdę tam e, najlepszy, czyli e, faworyt, wie, wiadomo, że wygra, bo jest tak mało tam, że się może zdarzyć, a tutaj kurde, no kopnięcie na głowę, kolano, łokieć, e, obalenie i dźwignia. E, tu jest dużo niewiadomych, dużo jest takiego, kurczę, że może się wiele, wiele, wiele zdarzyć. Jest tak nieprzewidywalny sport, dlatego też jest piękny. Może być tak, że wyjdę, uda się jakąś sekwencję znowu uderzyć i ba, skończę, no coś będzie pięknego. A może będzie tak, że będę musiał dwadzieścia pięć minut go kurna męczyć i może być tak, że nie pierwsza, nie druga, nie trzecia runda, a w czwartej go może napocznę, zmęczę, nie będzie miał siły i w piątej dokończę i może ja się nastawiam na tą wojnę, będę musiał wypróć, stracić swoje zdrowie dwudziestopięciominutowe i, i tak, i tak będzie. No. Jak się mile zaskoczę, to będzie coś pięknego.
Właśnie, w Małym Radomiu, wielka gala, no i Daniel Rutkowski. Coś pięknego, spełnienie marzeń?
Już nieraz walczyłem w Radomiu. Myślę, że nie miałem takich marzeń. Miałem takie oczekiwania, bardzo chciałem coś takiego. Ale tak, K S W na nowej hali, na wielkiej hali, pięknie, ekstra.
Parnasse twierdzi, że twoim największym atutem jest agresywność, ciągle idziesz do przodu, nigdy się nie poddajesz. Zgadzasz się z tą oceną, czy jeszcze masz jakieś inne atuty?
Czy ja nie jestem nigdy agresywny, ja po prostu y, jestem zdeterminowany i zawsze walczyłem do końca i zawsze na, y, narzucałem, starałem się narzucić swój styl i starałem się bardzo kondycyjnie ludzi męczyć. Ja też naprawdę o tym nie myślę w walce, ja to po prostu naturalnie robię, tak? Czyli staram się iść do przodu, obalać, męczyć, presję wywierać w ten sposób. No.
A jak sądzisz, co jest największym atutem Parnasse'a?
Zdecydowanie stójka, to nie, tego nie zabierzemy i nieraz to pokazał, nieraz to nam udowodnił, że on tą stójką się bawił i, i bardzo dobry boks i kopanie. Mega stójkowicz, to jest tak, więc, ale też udowodnił, że jest też bardzo dobrym zapaśnikiem, w sensie, że nawet nie to, że on obala, ale y, on bardzo ładnie broni te obalenia, więc tu jest duże, naprawdę duże będzie, zas-, duże, nie zaskoczenie, będzie dużo, dużym problemem ogólnie, jest mistrzem, wiem, więc wiem, że będę musiał naprawdę wiele zrobić, no i zobaczymy.
A i jak sądzisz, ta walka rozstrzygnie się w parterze, czy raczej w stójce? Jak ty to widzisz? Czy trudno przewidzieć?
Nie mam... Trudno przewidzieć, zdecydowanie trudno przewidzieć, tak jak z Filipem Pejiciem, powiedzmy, też miało być obalenia, też miałem go tam męczyć, a wyszło kopnięcie, wszedł cios, tutaj może być to samo, tak, no. Bardzo, no mówię, mamy stójkę, mamy parter, mamy wiele rzeczy, więc chciałbym to szybko zakończyć, ale to się nie uda na pewno. To jest za, za dobry zawodnik, żeby, ale to jest sport, wszystko jest możliwe, więc zobaczymy.
E, powiedz mi tak szczerze, jak sądzisz, dlaczego wszyscy cię tak lubią w tym świecie sportu walki, w M M A i w boksie, wcześniej w zapasach?
Bo, bo może jestem miły, kulturalny gość i, i tak naprawdę szanujący każdego, nad, nad nikim się nie wywyższający i szanujący każdego sportowca, prawdziwego sportowca.
Dlaczego?
Nie lubię pajacowania, nie lubię obrażania, nie lubię e, pajacowania do internetu, do pokazywania się. No ja rozumiem, że zasięgi wszystko robią, że to jest takie nasze dzisiejsze, dzisiejsze społeczeństwo, no ale niestety ja tego nienawidzę i jak ktoś nie oddaje szacunku drugiemu zawodnikowi, proszę wiedzieć, że e, ciężko pracujemy, ja i wiem, że mój rywal ciężko pracuje, nawet może jeszcze ciężej niż ode mnie, więc ten szacunek mu się należy, e, no chyba, że on go nie oddaje, czyli ubliża, obraża, no to no, życie, ale myślę, że przez to, że jestem uśmiechnięty, miły, każdemu pomogę, z każdym porozmawiam, to jest.
E, Walka będzie rozgrywana w nowej hali. Mam nadzieję, że tam postawili solidne fundamenty i nie ma niedoróbek, bo jak ludzie rykną, jak Rutek będzie <laughs> wchodził do klatki, to chyba tam jakieś pęknięcia mogą nastąpić.
Powiem tak, tego nie obiecuję, czy to wytrzyma, ale, ale naprawdę, kurde, ja się z tego tak cieszę, że to będzie, jest taka ma- mała hala, bo tam jest na, na sześć tysięcy ludzi, jest mała, ale to tak będzie fajnie wyglądało, będzie tak nabite. No kurczę, cała ta, myślę, że atmosfera zrobi całą robotę tej gali, naprawdę. My...
Trzymaj się, będziemy trzymać kciuki za ciebie. No i jeszcze jedno pytanie na zakończenie. Co z boksem? Jakiś rewanż z Kiwiorem będzie, czy nie?
Um, bardzo mi się nie podobało jego wypowiedzi po walce, e, że przypadko, przypadkowa głowa, z jego mniemania jedna, a to były trzy, e, coś tam, że on wygrał. No, bardzo mi się nie podoba takie, mówię, pajacowanie znowu. E, mówi, że jest wszystko w porządku, tutaj ci mówi w oczy, że, że jest okej, przeprasza, a później pisze takie rzeczy, że kurczę, przypadkowa głowa, o, Rutkowski jest traktowany lepiej niż inni. Mało się znam na boksie, ale jeżeli on wygrał, jeżeli tak uważa, no to, no to okej. Życie, jestem lepiej traktowany widocznie, ale niech też przyjmie to na klatę, że uderzył trzy razy z głowy, że mi tak rozwalił, że ja do dzisiaj mam, kurczę, powiedzmy problem z tym, z tym okiem. Um, powinien się trochę milej wypowiedzieć do końca. Mi to nie zależy, ja to, ja to mogę walczyć z każdym, ja i tak to robię dla pieniędzy. Zdecydowanie i tak wrócę do, do boksu, bo to jest, bardzo to pokochałem i fajnie się już zacząłem w tym odnajdywać. Pokazałem się znowu z fajnej strony. Im dalej w las, tym lepiej dla mnie. Myślę, że tak. Nie wiem, czy będzie rewanż z nim, ale ja dalej w boksie będę.
Będę trzymał kciuki za ciebie w walce z Parnassem. Trzymaj się, powodzenia.
Dzięki serdecznie.
Dzięki. Cześć, cześć, na razie.